Dzień dobry, panie Sławku.
O, witam panie Tomaszu.
Co pan robi na tej pikiecie, na tym proteście?
Muszę tu być, dlatego że tu są normalni ludzie. Są ludzie, którzy myślą o świecie, o całym świecie, nie tylko o Polsce, ale o całym świecie, o tym, co się dzieje na świecie. Należę do takich ludzi i warto tutaj być w tym miejscu, wesprzeć tych ludzi, którzy starają się, by Palestyna była wolna. Ja robię to już od wielu lat, walczę z tym izraelskim reżimem. Wielokrotnie robiłem manifestacje pod ambasadą izraelską i mówię Polakom, że Polska staje się pomału drugą Palestyną. To jest bardzo istotne, że w Polsce rządzi żydobolszewia dzisiaj i że Żydzi coraz bardziej przejmują władzę w naszym kraju. Chcą zrobić dokładnie to samo, co zrobili z Palestyną. A tam się dzieją dzisiaj straszne rzeczy. Widzicie, co się dzieje w Gazie. I musimy wesprzeć naród palestyński i dlatego tutaj jesteśmy. Jak przyjechałem tutaj, podeszło do mnie dwóch mężczyzn. Miałem na sobie właśnie to. Jeden z Gazy, drugi z Jordanu. I byli szczęśliwi, że Polacy jadą na tą manifestację. Jest nas coraz więcej, bardzo się cieszę. Jutro mamy manifestację, jeszcze przemarsz o godzinie 13 i bardzo serdecznie zapraszam również wszystkich na ten przemarsz. Będziemy protestować, dlatego że tego typu protesty organizowane są w obronie Palestyńczyków. Są organizowane na całym świecie i one muszą być organizowane również w Polsce.
Tak, panie Sławku, o ile pamiętam, jutrzejszy marsz z Ronda de Gaulle'a zaczyna się o 13 i około 15 kończy się na Placu Zamkowym, tak?
Tak. No i to tyle. Nie ma co mówić. Przyjechałem tutaj, mam swoją telewizję, będę to pokazywał, dlatego że media systemowe nigdy czegoś takiego nie pokażą. I to jest jawnym świadectwem tego, że te media systemowe, czy telewizja publiczna, czy media niemieckie, one bojkotują to wydarzenie. To jest zmowa. Tutaj w Polsce są ważniejsze rzeczy. Jest Ukraina, jest mur na granicy polsko-białoruskiej. To są sprawy ważne dla Żydobolszewików. A sprawa Gazy, sprawa Palestyńczyków zawsze w tych mediach systemowych była pomijana, jest pomijana i będzie pomijana. A jeśli są jakieś wzmianki, to tylko w ten sposób, że tymi złymi są Palestyńczycy, a Żydzi są tymi dobrymi. Ostatnio widziałem wywiad, którego udzielał Cejrowski i mówił i chciał zrzucić odpowiedzialność za zbrodnie popełniane przez państwo Izrael na Palestyńczykach, również na Palestyńczyków, że to oni są agresorami. I ta narracja się powtarza. Cejrowski wiadomo skąd jest i co robi. I jak wspierał ostatnio na przykład w kampanii Mentzena.
Dziękujemy bardzo, panie Sławomirze, za pańskie spojrzenie na problem Palestyny.
Dobrze.
Dziękuję.
Zaczynamy pomału, więc trzeba...
Raz, dwa, trzy.
Brać się za robotę.
Poczekaj, Marek, to nie nadziewaj tego na razie.
Zapraszamy wszystkich bliżej, zaraz rozpoczniemy.
Zaczynamy. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Cześć wszystkim. Dziękuję bardzo, że się tak licznie zebraliście tutaj pomimo pogody. Zanim zaczniemy, chciałabym przypomnieć o kilku rzeczach, które są bardzo ważne, jeżeli chodzi o nasze bezpieczeństwo. I za chwilę to wszystko przetłumaczę na angielski. I will speak in English after I say in Polish, okay? So, uprzejmie prosimy o nieużywanie zakazanych symboli, nawet jeżeli jest to w kontekście porównania historycznego. Może być to podstawa prawna do interwencji policji. Ten protest jest formą wsparcia naszych palestyńskich sióstr i braci. Chcemy, by wszyscy byli tu bezpieczni. Prosimy, nie dajcie się sprowokować. Nie ma pozwolenia na antysemickie slogany. Jest to protest zorganizowany wspólnie przez Palestyńczyków oraz polskich i żydowskich warszawskich antysyjonistów. Nie ma tu miejsca na żadną z form rasizmu. Jeśli was coś zaniepokoi, powiadomcie proszę mnie lub kogoś z organizatorów. Organizatorzy wszyscy mają odblaskowe koszulki, odblaskowe kamizelki, więc łatwo nas znajdziecie w tłumie. Jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą jest, prosimy o nieużywanie materiałów pirotechnicznych. Wtedy też policja będzie musiała interweniować. Okay, so now in English, hello everybody. Thank you so much for coming with such a crowded, despite the weather. So we kindly ask you not to use any forbidden symbols. Even if you use it in a sense of historical comparison, it's still be legal basics for the police intervention. This is a protest in support of our Palestinian sisters and brothers. And we want everybody here to be safe. Please do not let anyone provoke you. We also will not accept any anti-Semitic slogans in this protest.
This is a protest organized by Palestinians, the Polish and the Jewish anti-Zionist people of Warsaw. There is no place for any kind of racism here. If you see anything that upsets you, please contact me or anybody from the organizers. We are wearing vests, okay? For you to be easy to spot us. And now, Nina wants to say something.
So I hope you can all hear me well. I want to say there will be an open mic. That means if anyone here wants to say something, especially our Palestinian brothers and sisters, you're more than welcome. I also want to say we welcome the ambassador. I'm very pleased to see the ambassador, thank you. And yes, the open mic means anyone can come, there will be a queue. The person that is wearing the yellow vest is the person that you come to and you say you want to say something. And please don't be shy, this is the place for us to, at the same time, mourn all the victims of Israeli occupation and also remember about the resistance and the strength of the Palestinian people. I think during the protest we're going to have at least a moment of silence for all the victims. But in the meantime, of course, there is also a place for us to scream our hearts out with our support for the Palestinians. Yes, should we start? Is there anyone that wants to start? Like...
Dobrze, to chcielibyśmy zacząć, zapraszając pana posła Macieja Koniecznego z partii Razem.
Witam Was wszystkich serdecznie w tym bardzo trudnym dla nas momencie, przede wszystkim dla naszych palestyńskich przyjaciół. I jako poseł partii Razem, ale także jako współprzewodniczący polsko-palestyńskiej grupy w polskim parlamencie chciałem jasno i jednoznacznie powiedzieć: nie ma zgody na zbrodnie, nie ma zgody na mordowanie cywili, nie ma zgody na zabijanie na oślep matek, kobiet, mężczyzn, dzieci. I dlatego tutaj chciałbym jednoznacznie potępić atak Hamasu na Izrael i te okrutne morderstwa, ale z tą samą mocą chciałem potępić oblężenie Gazy, bombardowanie Gazy, zbrodnie, jakich Izrael dokonuje na Palestyńczykach. Bo tutaj nie może być tak, że świat przymyka okno na zbrodnie Izraela, a jednocześnie słusznie potępiając Hamas. Jeżeli Izrael zapowiada Zbrodnicze oblężenie. Mówi, że otoczy Gazę, odetnie ją od wody, od jedzenia i będzie ją bombardował. I przywódcy światowi mówią, wspieramy Izrael w tym momencie. To jest poparcie dla zbrodni. Nie może być na to naszej zgody. Musimy konsekwentnie występować przeciwko każdemu, kto morduje cywili, kto dopuszcza się mordowania na oślep, czy to mieszkańców Gazy, czy Izraela. Dlatego tutaj, wyrażając solidarność z Palestyńczykami z Gazy, z zachodniego brzegu, którzy padają teraz ofiarami izraelskiej agresji, wyrażając solidarność także i współczucie dla izraelskich ofiar, domagamy się od wszystkich przywódców światowych, od Stanów Zjednoczonych, od Unii Europejskiej stosowania jednolitych standardów dla obu stron. A jednak, kiedy mówimy o aktach terroru ze strony Hamasu, to świat domaga się ukarania zbrodniarzy, domaga się najbardziej srogiej kary. A kiedy Izrael zapowiada otwarcie zbrodnie, to świat albo milczy, albo popiera, albo prosi, żeby Izrael być może jednak się powstrzymał. To jest ogromna hipokryzja i to jest hipokryzja, która nakręca spiralę nienawiści. To jest hipokryzja, która przyczynia się do coraz większego rozlewu krwi w Palestynie i Izraelu. I ja chciałem wam powiedzieć jedno. Nie dajcie sobie wmówić, że nie macie prawa do solidarności z narodem palestyńskim. Mamy prawo protestować, mamy prawo upominać się o prawa człowieka, mamy prawo sprzeciwiać się zbrodniom państwa izraelskiego. I będziemy to konsekwentnie robić, tak jak robiliśmy to przez lata. I jeszcze jedna ważna rzecz. Jedyną drogą do zakończenia przemocy jest sprawiedliwy pokój. Jest pokój, który uwzględnia prawa Palestyńczyków. Nielegalna okupacja, grabież palestyńskiej ziemi, łamanie prawa międzynarodowego przez Izrael wspiera i wynosi do władzy ekstremistów po obu stronach. Zwykli ludzie chcą sprawiedliwości i chcą pokoju. Obecnie mamy do czynienia z najbardziej skrajnie prawicowym, najbardziej ekstremistycznym rządem Izraela w historii. Rządem, w którego skład wchodzą jawni faszyści. I ten rząd dokonuje teraz masakry Palestyńczyków. Ten rząd bombarduje teraz strefę Gazy, niewielki skrawek ziemi, na którym mieszka ponad 2 miliony osób, i mówiąc, żeby gdzieś wyjechali, kiedy oni nie mają gdzie wyjechać. I ten rząd robi to przy albo przyzwoleniu, albo nieśmiałych pomrukach opinii międzynarodowej na Zachodzie. I dlatego tak ważne jest, żeby upominać się o sankcje wobec Izraela. Bo jeżeli jakiekolwiek inne państwo zapowiedziało, że dokona zbrodni i metodycznie rozpoczęło jej realizację, to w oczywisty sposób wszyscy mówiliby o sankcjach, o bojkocie, o wykluczeniu tego państwa ze wspólnoty międzynarodowej. Izrael właśnie to robi.
I jeżeli ktoś, a wiem, że są tacy ludzie, z dobrego serca, przerażony tym, co się stało, w trosce o bezpieczeństwo i życie izraelskich Żydów, myśli, że wspierając i wyrażając solidarność z jedną stroną doprowadzi do ograniczenia przelewu krwi, to tak się nie stanie. Nikt nie będzie bezpieczniejszy, jeżeli trwało będzie bezprawie. Jeżeli trwało będzie bezprawie, jeżeli trwała będzie bezprawna okupacja, jeżeli Izrael będzie mógł bezkarnie łamać prawo międzynarodowe i prawa i człowieka, nie będzie pokoju, nie będzie końca przelewu krwi. I dlatego każdy, kto uczciwie w sercu chce bezpieczeństwa, zdrowia i życia dla wszystkich, i Żydów, i Palestyńczyków zamieszkających tę ziemię, musi sprzeciwiać się bezprawiu Izraela. Bo tylko koniec bezprawia oznacza koniec przemocy.